Korzystając z chwili, jesteśmy w Yogjakarcie. Zobaczcie, można sobie kupić takie gotowe ryby do jedzenia. Jak mi się uda oczywiście znaleźć te ryby, to wam to wszystko przetłumaczę. Tutaj mamy kolejne ryby. One są już gotowe, gotowe są do jedzenia. Ciach na talerz. Tylko że ja się boję teraz po tych ostatnich wydarzeniach na tych farmach rybich. To się trochę ryby boję <laughs> jeść. Tutaj możecie zobaczyć taki sklepik. Każdy region ma swoje jakieś różne różności do jedzenia. I ten region tutaj, Yogjakarta, ma też swoje. Tutaj zobaczcie, jakie tutaj są ładne, ładne orzeszki prasowane różnego rodzaju, z cukrem zalewane. Tutaj mamy klapa, tu mamy takie eleganckie te z ananasem. What is this one? Is that one? A z masą, to jest z masą z czarnej fasoli w środku. Takie upieczone.
You want pie?
Także this one.
This one? This one? You want this one?
Yeah. I także widzicie, każdy region ma swoje jakieś takie jedzonka różnego rodzaju, zawiniątka. Oczywiście ja ich tych wszystkich nie znam. Tutaj mamy też jakieś ubu góra, ale co jest najlepsze w tym wszystkim, że po prostu jest cukier, ale nie ma różnych innych dodatków. What is that nice?
Hmm? Chocolate pie. Chocolate pie.
Chocolate pie? What is a chocolate pie? No. Idziemy zobaczyć czekoladowy pie.
Widzicie? Zobaczcie, sobie możecie to... O, za big one. Za big...
No, this one, this one.
Ah, yeah, we can take it.
Apa?
Chocolate almond tart. Oh.
Yang mana?
Cheese almond tart.
Coklat.
Chocolate. Cheese almond?
Cheese. Cheese almond or chocolate almond?
Cheese almond tart? No.
Huh?
Keju almond.
You want keju? Are you sure?
No, okay, chocolate. <laughs> Chocolate.
Coklat.
Chocolate. Zbiła mnie strop. Chocolate.
Coklat.
Czokul.
Mau nggak? Mau.
<laughs> Mam chocolate. No i tutaj mamy takiego różnego rodzaju cukierki. You see, have a brownie. Chocolate brownie, you see?
Hah?
Brownie?
You want brownies?
Chocolate brownie. No, it's too much. Too much. It's enough. Juice. Panie tutaj siedzą i sprzedają takie cukierki. Wiecie, co jest najlepsze w tych wszystkich takich cukierkach? To są takie nasze polskie mordoklejki. Tutaj macie krówki, zobaczcie. Tutaj macie krówki. To są najprostsze. To jest tylko zrobiony karmel, bez dodatków, żadnego syfu w tym nie ma. Tutaj są już z dodatkiem różnych barwników. Te są najlepsze, nie mają ani tego, jak to się nazywa, cukru. Wiecie, o co mi chodzi. O fruktozy, jakieś chemikalia. Tak jak na przykład, i tutaj są bardzo proste składy tych ciastek, wiecie? To są bardzo proste, czekajcie, ja wam przeczytam. Zobaczmy sami, jaki tu jest skład. Butter, sugar, milk, vegetable oil, no tutaj akurat jest, ale i tak nie jest dużo, nie? I tak nie jest dużo w tym składzie, ale na przykład takie ciastka to jest tylko cukier i orzech na przykład. Cukier, cukier i orzech. I nie ma żadnych innych takich dziadowskich dodatków. Sezam, sezam i karmel, sezam i karmel. No i tak samo jest tutaj. To są takie karmelowe cukierki. Karmelowe cukierki, gdzie tylko jest tutaj na przykład, co to mamy? Ryż. Beras kacang pandan ryż. Tutaj mamy ryż z naturalnym barwnikiem pandanem w tym i nie ma syfu. Tyle jakbyście zjedli paczkę ciastek. Możecie jeść ten ryż, on będzie słodki. Oczywiście też się od tego utyje, ale nie ma tyle dodatków i składników. Składniki są proste. Talerze ryżowe z dmuchanego ryżu, prażonego można sobie również kupić. Także każde miasto, każdy region ma swoje oryginalne jakieś cukierki, jakieś ciastka. Tu możecie zobaczyć. O, tam u góry jest napis właśnie Yogjakarta. Toko Oleh Oleh. Sklep z pamiątkami.
25 satu.
Nazwa ulicy, adres cały, Yogjakarta. Także tutaj możecie sobie zobaczyć też jakie różnego, o jakieś takie, no te żelki to mogą mieć, chociaż tutaj widzę, że te żelki są z żelatyny. Oczywiście żelatyna jest cukier, ale nie ma tych wszystkich dziadostw. Gula, posyn, o widzicie tutaj jaki jest skład, cukier i jakieś tam tylko naturalne składniki. Nie ma jakiegoś dziadostwa, tak jak u nas. Znaczy tutaj też jest, możecie sobie kupić, ale to są najprostsze i najlepsze cukierki. Jakie możecie tutaj kupić? To jest tylko...
This is the remember this one toffee.
Nie. To są tofi najprostsze. Cukier, brązowy cukier palony z jakimś tam dodatkiem smakowym, naturalnym.